To my, Anna i Piotr Zakościelni. I właśnie tak honorujemy zapomnianych bohaterów walk o niepodległą Polskę. Każdego dnia dokładamy wszelkich starań, by odnaleźć rodziny osób więzionych po drugiej wojnie światowej. Nasza praca zaczyna się od rozmowy telefonicznej, po której umawiamy się na spotkanie.
Do każdego zgłoszenia podchodzimy z pełnym zaangażowaniem i przyjeżdżamy osobiście nawet w najdalsze rejony Polski, a to dopiero początek. Następnie zajmujemy się szukaniem dokumentów na potwierdzenie niesłusznego skazania.
Mając dokumenty, zaczyna się najważniejszy etap sprawy. Sztab wykwalifikowanych specjalistów udowadnia przed sądem niesłuszność skazanej osoby. Następnym krokiem jest uzyskanie dla państwa najwyższego możliwego odszkodowania za kilka, a często nawet kilkanaście lat znoszenia ciężkich warunków i represji.
O tym, jak ważna jest nasza praca, najlepiej świadczy wdzięczność osób, którym już pomogliśmy.
Jak długo jeszcze twój bliski ma czekać na uhonorowanie? Teraz nadszedł czas, by wziąć sprawy w swoje ręce i skierować je na odpowiedni tor.
Kliknij w przycisk Dowiedz się więcej i podejmij współpracę z najlepszymi.